Zastanawiasz się, czy ten kurs jest dla Ciebie? Pozwól, że pokażę Ci, jak wygląda ten kurs od środka. Zapraszam Cię na krótką wycieczkę po naszej platformie kursowej kursyoplotki.pl. Oczywiście przywita Cię moja twarz i krótkie wideo powitalne. Pamiętaj, że ten kurs znajdziesz nie w dziale dla fanów rękodzieła, gdzie umieszczamy kursy uczące danych technik rękodzieła, ale w zakładce dla twórców rękodzieła. Tutaj umieszczamy nasze kursy dedykowane dla twórców, którzy, tak jak my, chcą dzielić się swoim rękodzielniczym know-how i puszczać je dalej w świat. Znajdziesz tutaj oczywiście kurs Skutecznie promuj swoje rękodzieło na Pinterest. Znajdziesz go również na pulpicie naszej platformy, gdzie możesz po prostu bezpośrednio przejść do tego kursu. Wybierasz oczywiście kurs swój. Tutaj mamy tą edycję taką pilotażową, którą tak troszkę z sentymentu zostawiłyśmy na platformie, ale zapraszam Cię do kursu. Wskakując do kursu, od razu zauważysz taki miernik postępu kursu. On będzie się wypełniał w miarę, kiedy będziesz oglądać kolejne moduły kursu. Bardzo fajna funkcja tej platformy to możliwość odhaczania sobie kolejnych lekcji i po ukończeniu takiego szkolenia wygenerowania nawet certyfikatu. Wiem, że często są one potrzebne do różnego rodzaju dokumentacji. Tutaj możesz to zrobić nawet samodzielnie, <laughs> nie wymagając jakiegokolwiek kontaktu. Możesz sobie po prostu wygenerować taki certyfikat samodzielnie. Bardzo serdecznie witam Cię w kursie. Tutaj znajdziesz podgląd na wszystkie wideo. Jak widzisz, jest ich tutaj trochę, ale nie przerażaj się. To nie jest tak, że wszystkie wideo od deski do deski musisz obejrzeć, bo kurs celowo został zaprojektowany w taki sposób, aby przeprowadzić Cię przez proces poznania tej platformy od totalnych, zupełnych podstaw po zaawansowaną strategię. Może się okazać, że coś tam już o tej platformie wiesz, więc bardzo łatwo znajdziesz takie wideo, które może okażą się niepotrzebne. Jak się zalogować, jeżeli masz konto, może nie jest Ci to już potrzebne. Ale jednak stawiamy na to, żeby nawet osoba, która pierwszy raz odkrywa Pinterest, mogła w tym kursie spokojnie przejść taki proces. Oczywiście pewno najbardziej będą interesować Cię moduły, które poświęcone są strategii promowania Twojej działalności przy pomocy Pinterest. Wiemy, że wiele osób twierdzi, że ten kurs jest nie tylko dla rękodzielników, choć bazujemy bardzo na naszej branży, wiemy, że ta wiedza jest aplikowalna również dla innych. Mówię o tym dlatego, żebyś Ty też miała lub miał świadomość, że stawiamy tutaj na statystyki, dane i sprawdzanie, czy kurs rzeczywiście daje nam zamierzone efekty. Dlatego wiemy, że jest skuteczny nie tylko dla naszej branży, ale dla każdej innej.
Oczywiście w kursie, włączając kolejne wideo, możesz odznaczać każdą taką lekcję jako ukończoną. Bardzo fajne narzędzie, bo dzięki temu po obejrzeniu takiego wideo, kiedy uznasz, że jest to taka wiedza, do której nie masz potrzeby już wracać, masz poczucie, że to wiesz, że jest to już dla Ciebie jasne, możesz sobie taką lekcję po prostu odznaczyć i dzięki temu jest troszeczkę łatwiej przechodzić kurs, skupiając się tylko na tych elementach, w których czujesz, że uczysz się czegoś nowego, poznajesz jakąś przydatną strategię albo po prostu korzystasz z funkcji pytań i odpowiedzi. W tym dziale zebrałam takie pytania i odpowiedzi, które nawet po zakończeniu kursu i nawet w trakcie jego sprzedaży już teraz takiej regularnej pojawiają się od uczestników, kursantów. Jak się domyślasz, takie pytania pojawiają się dopiero, kiedy zaczynasz pracować nad Pinterestem. Nie będzie takich pytań, jeżeli nic nie robisz. <laughs> Na pewno pojawią się w trakcie pracy z kursem i wykorzystywania tej wiedzy w praktyce. Dlatego bardzo będzie mi miło, jeżeli u Ciebie pojawi się jakieś pytanie, którego odpowiedzi nie znajdziesz tutaj w tym dziale. Zachęcam Cię wtedy do kontaktu. Ja z przyjemnością aktualizuję ten kurs właśnie w taki sposób. Mam nadzieję, że to krótkie wideo pomogło Ci zobaczyć, podejrzeć, jak ten kurs wygląda od środka i dzięki temu jeszcze łatwiej będzie Ci podjąć decyzję, czy jest on w ogóle dla Ciebie. Mam nadzieję, że widzimy się po drugiej stronie, a Ty wykorzystasz Pinterest do promowania swojej działalności w sieci. Do zobaczenia na pokładzie.